Kochani, z tego miejsca jest głoszone Słowo Boże, jest siane Słowo. To jest wspaniałe ziarno, które trafia do naszych serc, które nas obdarza życiem, bo to jest Słowo, które ma w sobie życie, ma w sobie to coś szczególnego. Kiedyś słyszałem, to już dawno temu, że naukowcy gdzieś na świecie potrafili wyprodukować ziarno, ale także skład cały był taki sam jak zwykłego ziarna, ale nie było w nim życia. Mimo wsadzenia w ziemię ono nie wydało żadnego owocu. A my dzisiaj jesteśmy pod wpływem Bożego Słowa, którym jest życie, Słowa, które ma moc, Słowo, które przenika nasze serca i ono działa w nas. Ono przemienia nas, daje nam taką zachętę, siłę i wiarę. Otwórzmy Księgę Izajasza, 55 rozdział i przeczytajmy 10 i 11 wiersz. Jest to fragment, który Sławek Junior ostatnio czytał. Zaiste, podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego. Tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Tak jak widzimy ulewę, jak deszcz, który pada, jak śnieg, który spada na ziemię, ten śnieg z powrotem nie wraca. Ten deszcz z powrotem nie wraca. Wczoraj mogliśmy zobaczyć chyba, nie wiem, czy to był pierwszy śnieg, czy nie. W każdym razie na pewno nie tego roku, no bo mamy końcówkę roku. Ale śnieg spadł i dzisiaj go nie ma. I ktoś może powiedzieć, po co ten śnieg spadł? No bez sensu, nie? Gdyby tak napadało go dużo, gdyby go było tak po kolana, to by dzieci się bawiły, byłoby fajnie, byłoby przyjemnie, a tak stopniał i nic z tego nie ma.
Pozornie tak. Ale ten śnieg, kiedy stopniał, użyźnił tą ziemię, nawodnił ją. Może niewiele go było, jeszcze może będzie, zobaczymy. W każdym bądź razie ten śnieg, który spada, ta woda, która z nieba spada, wykonuje swoje zadanie. I my dzisiaj nie widzimy tego śniegu. On się roztopił, ale działa tam w ziemi, nawadnia, użyźnia i będzie czynić to, co jest potrzebne dla tej gleby, dla tej ziemi. I podobnie Bóg mówi, jest z moim słowem. To słowo, które ja posyłam z nieba do was, to słowo wydaje swój owoc. Ono, kiedy ode mnie wychodzi, mówi Bóg, to słowo pada na czyjeś serce. Bóg nie mówi tego słowa dzisiaj do ziemi, bo był czas, kiedy mówił do ziemi, kiedy ta ziemia miała wydać jakieś rośliny, zwierzęta i tak dalej i one powstały na Jego słowo, ale Bóg dzisiaj przemawia do naszych serc. Bóg dzisiaj kieruje swoje słowo do naszych serc. To my jesteśmy tym miejscem, gdzie to Jego słowo ma wpaść. I z tego miejsca siane jest słowo. Z tego miejsca jest posyłane słowo do naszych serc. I wiecie, i właśnie nieraz mamy z tym taki dylemat, że zauważyłem nieraz, pastor też mówi, że tyle tego słowa, nie? A chciałoby się, żeby więcej było owocu, żeby więcej było tego działania, żeby więcej było tego plonu z powodu tego słowa, które było zasiane. Ale to słowo, żeby mogło wydać właściwy plon, ono musi wpaść na dobrą ziemię. To jest jedna rzecz. Ale teraz nawet jeżeli to ziarno słowa wpadnie nawet do najlepszej ziemi, można by tak powiedzieć, porównać do najlepszego serca by wpadło, najbardziej przygotowanego serca na to słowo, no to nie wyda od razu owocu. Tak jak patrzymy na, jak rolnik albo ogrodnik, bo ja teraz jestem ogrodnikiem też między innymi, jak sieje coś, jak wpadnie coś w tą ziemię, no to mogę przyjść na drugi dzień i powiedzieć, bez sensu, nic nie ma. Tam się nic nie dzieje, to ziarno wpadło tam i go w ogóle nie widać. Ale kiedy człowiek wie, że trzeba poczekać i przychodzi co dnia z nadzieją, z ufnością, że to wzrośnie, to za jakiś czas ono rośnie, rzeczywiście. Po kilku tygodniach to ziarenko powoli zaczyna się przebijać przez ziemię i widać taką małą, niepozorną, zieloną roślinkę, jakiś malutki listek i z początku, no i nawet wtedy człowiek też zaczyna się cieszyć, że rzeczywiście zaczyna rosnąć i coś z tego będzie.
I te początki naprawdę są trudne, a często jest właśnie tak przez ten dłuższy czas, że nie ma kompletnie nic. I z tego miejsca jest siane Słowo Boże i my nieraz patrzymy, że nic się nie dzieje. Ale tak jak ziemia potrzebuje, oprócz tego, że to ziarno wpadło w ziemię, ono potrzebuje, żeby popadał deszcz trochę, potrzebuje tego, żeby zaświeciło trochę słońce, żeby było ciepło. I wtedy dopiero, kiedy jest ta pielęgnacja, kiedy jeszcze Bóg da wzrost, ta roślina zaczyna rosnąć. I tak samo jest z nami. Wtedy, kiedy my przyjmujemy Słowo Boże, najpierw musimy je przyjąć. To Słowo, które Bóg posyła dzisiaj do nas, czy posyłał tydzień temu, czy będzie posyłał później, to Słowo wpada do naszych serc. I teraz jeżeli my przyjmiemy to Słowo i będziemy żyli tym Słowem, myśleli o tym Słowie, to jest szansa, że ono wyrośnie. To Słowo potrzebuje też tego, że będziemy wyczekiwać z wiarą, będziemy ufać, że ono wzrośnie, będziemy je pielęgnować. To Słowo Boże potrzebuje też, które wpada do naszych serc, tego, że będziemy je dalej podlewać też Słowem Bożym, że będziemy przychodzili do Boga jako światłości, która będzie oświecać nasze serca i wtedy Bóg da wzrost. To Słowo wyrośnie, to Słowo wypełni się w naszym życiu, w naszych sercach wtedy, kiedy ta pielęgnacja będzie, kiedy będziemy pielęgnować to Słowo, które Bóg nam daje. I to od nas zależy w dużym stopniu, jak to Słowo będzie się rozwijać, jak wzrośnie, kiedy ono wyrośnie, ale nie martwmy się tym. Bóg, jak czytamy w Słowie Bożym, współdziała ku dobremu we wszystkim z tym, którzy Go kochają, którzy Go miłują i wierzymy, że to Słowo, które Bóg posyła, da wzrost. I dzisiaj słyszeliśmy na samym początku o chwale Bożej, o tym, że Bóg zstąpił swoją chwałą do świątyni i Bóg dzisiaj napełnia nas swoim duchem. I ta chwała Boża jest dzisiaj obecna na tym miejscu. My dzisiaj nie widzimy, nie doświadczamy może tego. Ta chwała Boża może być jeszcze większa, możemy jeszcze bardziej odczuwać Bożą obecność, doświadczać Jego obecności. To wszystko zależy od nas, ale zależy także od Boga. Wiecie, kiedy czytamy w Księdze W Księdze Królewskiej, drugiej Księdze Królewskiej, czytamy ten fragment, kiedy chwała Boża wypełniła świątynię Salomona. Czytamy tam w 5 rozdziale, druga Księga Królewska, 5 rozdział i od 11 wiersza. Gdy kapłani wychodzili z miejsca świętego, a wszyscy obecni tam kapłani poświęcili się bez względu na przynależność do grupy, wszyscy śpiewacy, lewici, to jest Asaf, Heman, Jedutun, ich synowie oraz bracia, stali odziani w bisior z cymbałami, lutniami i cytrami po wschodniej stronie ołtarza wraz ze 120 kapłanami gotowymi do zagrania. Mieli oni razem trębacze i śpiewacy wznieść wspólny głos dla uwielbienia Pana i dla wyrażenia Mu wdzięczności. Kiedy więc zadeli w trąby, zagrali na cymbałach i na instrumentach do wtóru pieśni wielbiącej Pana za to, że jest dobry i że Jego łaska trwa na wieki, świątynia Pana wypełniła się obłokiem. Z powodu obłoku chwały Pana, który napełnił świątynię, kapłani nie mogli tam ustać ani pełnić służby. I o tym wspomniał pastor na początku. Myślę, że to nie jest przypadek, że dzisiaj i początek, i na koniec nabożeństwa jest mówione o chwale Bożej. I wiecie, my często mówimy, używamy tych słów Bożych, których Bóg mówi, że On przebywa w chwałach swojego ludu. I to jest prawda. To jest prawda, że Bóg przebywa w miejscu, gdzie my chwalimy Go, gdzie my przebywamy w Jego obecności, kiedy my jesteśmy Jemu wdzięczni, kiedy oddajemy Jemu cześć, kiedy Jego wywyższamy, On tam przebywa. On jest pośród nas obecny i Jego chwała jest obecna. Wiecie, to, co się tutaj wydarzyło, jest takie trochę takie dziwne, można powiedzieć i kontrowersyjne. Oni składali ofiary, mieli złożyć ofiary. Zaczęli na początku oddawać chwałę Bogu, zaczęli Go czcić, zaczęli Go wywyższać i w tym momencie, kiedy wszyscy muzycy zaczęli grać na instrumentach, wszyscy śpiewacy zaczęli śpiewać, wtedy, kiedy ta chwała zaczęła z ust ludzi, którzy tam byli zgromadzeni w świątyni, unosić się z instrumentów do Boga, wtedy świątynia została napełniona takim obłokiem, można powiedzieć taką parą jakąś, takim obłokiem i cała świątynia została wypełniona tą chwałą Bożą. Wiecie, tu jest tak dopisane, że kapłani nie mogli pełnić swojej służby. I dzisiaj, w tamtych czasach, gdyby ktoś tak stał z boku, patrzył i był taki literalny, to by powiedział tak: To niezgodne jest ze Słowem Bożym, to jest niezgodne z księgami mojżeszowymi, bo Bóg ustalił, że mamy chwalić Go, mamy Go wywyższać, a my tutaj teraz służby nie możemy pełnić. My teraz nie możemy wykonywać tego, co Bóg nam kazał. No, teraz mamy ofiary składać, my nie możemy ofiar składać, a trzeba przecież Boga uczcić w jakiś sposób, a tu my nie możemy tego robić. Dzisiaj niektórzy ludzie też mówią do nas coś takiego, kiedy Duch Święty zaczyna działać: o bracie, to jest niebiblijne. Tak, nie jest zapisane w Piśmie Świętym, to tak nie może być. Wiecie, kiedy Bóg wstępuje, kiedy Bóg przychodzi, to On jest prawem. On jest tym, który panuje, On jest tym, który króluje, On jest tym, który zmienia nawet porządek, dlatego że nie jest ważny porządek. Ważny jest On. Ważna jest Jego obecność, ważne jest Jego działanie, ważne jest Jego przebywanie pośród ludzi. To jest najważniejsze. I dlatego, kiedy coś dziwnego będzie się działo pod wpływem Ducha Świętego, miejmy dobre nastawienie i przyjmujmy Bożą obecność. Bądźmy otwarci na Boże działanie, bądźmy wrażliwi na Boże działanie, bo często jest tak tu, kiedy chwalimy Boga, kiedy Go wywyższamy, że są takie chwile, kiedy naprawdę, powiem szczerze, czuję się, że jestem w chwale Bożej. Czuję się, że jestem w chwale Bożej, kiedy wielbimy Boga, kiedy Go wywyższamy. Ale wiecie, Bóg jest Bogiem suwerennym. Nie jest Bogiem szablonów. Nie jest Bogiem, który chce się, on się nie da zaszufladkować. Bóg działa jak chce i kiedy chce. I to, że my możemy być gotowi, to nie znaczy, że Boża chwała wtedy zstąpi. Możemy nie być gotowi, to jest inny temat. Bóg wstępuje w swojej mocy i w swojej chwale wtedy, kiedy chce. I kiedy czytamy dalej to święto poświęcenia świątyni Salomona, dochodzimy do 7 rozdziału, a to jest cały czas to samo miejsce i ten sam dzień. I czytamy dalej 7 rozdział od pierwszego wiersza. Bo tutaj jest taka przerwa, jest moment, kiedy Salomon modli się, czyli prowadzi taką modlitwę wstawienniczą, modli się o lud, modli się o naród izraelski, żeby Bóg był w tym narodzie. On wiedział dobrze, że Bóg nie mieszka w świątyniach ręką ludzką zbudowaną, wiedział o tym, ale zbudował to miejsce po to jako znak na który w zasadzie Izraelici mieli się zwracać w tym kierunku, w kierunku świątyni. I wtedy, kiedy była klęska, kiedy był problem, mieli właśnie w tamtą stronę się zwracać i mieli modlić się i prosić Boga o pomoc i o ratunek. I chciał, żeby Boża moc objawiała się w tym miejscu, żeby ludzie znowuż widzieli, że Bóg jest z nimi. To tylko o to chodziło, bo Bóg nie mieszka w budowlach zbudowanych ręką ludzką, ale tam tylko objawiała się chwała Boża. I tak samo Bóg tutaj na tym miejscu nie będzie mieszkał, ale będzie objawiała się Jego chwała Boża, bo tutaj jest zgromadzony Jego lud. Amen? I tak właśnie się stało, że kiedy Salomon modlił się o swój lud, skończył modlitwę, pisze, gdy Salomon skończył modlitwę, spadł z nieba ogień, strawił ofiarę całopalną oraz ofiary rzeźne, ponadto chwała Pana wypełniła świątynię, także właśnie z tego powodu kapłani nie byli w stanie do niej wejść. Znowuż kapłani mieli problem. Wiecie, najważniejsze jest to, żebyśmy nie mieli problemu z tym, że Bóg przychodzi, On coś zmienia. Żebyśmy nie mieli z tym problemu, żebyśmy byli otwarci na Boże działanie. I wiecie, może ktoś dzisiaj powiedzieć, słuchajcie, to może zróbmy nabożeństwo tak, a może zróbmy nabożeństwo tak, a może jeszcze zróbmy inaczej. A ja wam powiem tak, że tak jak robimy jest dobrze. A kiedy chwała Boża zstąpi, to i tak wszystko zostanie przerwane. Kiedy chwała Boża wstąpi, to i tak będziemy pod wpływem działania Ducha Świętego i będziemy chwalić Go, bo będziemy wywyższać. Oczywiście my możemy też przeszkodzić, to też jest fakt. Możemy nie zauważyć tego, że Duch Święty chce, żebyśmy dalej Go chwalili, żebyśmy Go dalej wywyższali, ale Bóg i tak będzie działał w swój sposób, kiedy będzie chciał objawić swoją chwałę, objawi ją. Będzie działał w taki sposób, jaki On będzie chciał. I tutaj ten fragment też nam pokazuje, że ten Bóg, któremu wierzymy, którego kochamy, którego szanujemy, czcimy, nie jest Bogiem szablonów, bo chwała Jego zstąpiła nie wtedy, kiedy oni zaczęli chwalić Boga, wtedy też zstąpiła, ale zstąpiła także wtedy, kiedy była modlitwa wstawiennicza za ludem. Wtedy Bóg zstąpił też. Wiecie, Bóg jest nieograniczony. My nieraz Boga próbujemy zaszufladkować, ograniczyć i przypisujemy Jego działaniu jakieś metody, jakieś sposoby. On działa kompletnie nieszablonowo, działa tak, jak chce i kiedy chce.
Ale najważniejsze jest to, że On działa i chce być pośród nas i chce, żebyśmy doświadczali Jego mocy, chce, żeby każdy z nas doświadczał Jego działania. I wiecie, to, co się wydarzyło w tej świątyni, kiedy patrzę na te wszystkie okoliczności, kiedy patrzę na dzień Pięćdziesiątnicy, na dzień, kiedy Duch Święty stąpił na Kościół, to dokładnie widzę tam, tak jak tu jest napisane, że było 120 kapłanów, widzę tam 120 osób, które były zgromadzone w górnej izbie i oni trwali i czekali na zesłanie Ducha Świętego i Duch Święty stąpił. Zobaczcie, jaka analogia. Tu 120, tu 120. Oczywiście w świątyni ich tam było jeszcze więcej. Języki ognia się im ukazały. Rozdzieliły się na każdym z nich. Tam stąpił ogień, który strawił ofiarę, która była przygotowana. Wiecie, to co my dzisiaj zrobiliśmy, to oddaliśmy Bogu chwałę na samym początku. Przyjęliśmy wieczerzę, przyjęliśmy chleb i wino symbolizujące ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przebywamy w Jego obecności, Jego chwalimy, Jego wywyższamy. I wiecie, nie ma powodu takiego, żeby chwała Boża nie stąpiła dzisiaj na to miejsce. Nie ma takiego powodu. Zależy od Boga. Bóg widzi nasze serca, bada nasze serca i kiedy On będzie chciał, wtedy Jego chwała wstąpi na to miejsce i nie wiem, czy będziemy mogli wyjść, czy nie będziemy mogli wyjść, czy napełni się jakimś obłokiem, ja tego nie wiem. Ale najważniejsze jest to, żeby Jego obecność była coraz bardziej zauważana przez nas, żeby Jego obecność była dla nas, żebyśmy byli spragnieni Jego obecności w każdej chwili, kiedy tutaj jesteśmy, także w naszych domach, w naszym życiu codziennym, żebyśmy pragnęli tego. Wiecie, w historiach przebudzeniowych jest takie zdarzenie, kiedy ludzie, którzy pragnęli bardzo Boga, zaczęli głosić Słowo Boże, zaczęli głosić upamiętanie, postanowili zrobić zgromadzenie i kupili czy wynajęli jakiś namiot za miastem, ten namiot postawiony i tam w tym namiocie modlili się, czcili Boga, wywyższali Go. I taka chwała ich ogarnęła, że strażak, który na wieży pilnował, właśnie miał dyżur, zobaczył wielką łunę na niebie i ogłosił alarm i strażacy wszyscy pojechali tam, bo myśleli, że się pali, a ten namiot jaśniał chwałą Bożą.
Oni się nie modlili o to, żeby ten namiot jaśniał chwałą Bożą. Oni czekali na Boga. Oni przebywali w Jego obecności, Jego czcili, Jego wywyższali. Dlatego naszym pragnieniem niech nie będzie to, żeby to miejsce wypełniło się dymem, żeby to miejsce wypełniło się jakąś chmurą. Może tak będzie, ja nie wiem. Ale niech naszym pragnieniem będzie to, żeby być blisko Boga. Niech naszym pragnieniem będzie to, żeby Jego Duch Święty wstępował do naszego życia, bo tak Bogu się upodobało i o tym czytamy w Dziejach Apostolskich i sami tego doświadczyliśmy, że my jesteśmy świątynią Ducha Świętego. Każdy z nas jest świątynią Ducha Świętego. Każdy z nas dzisiaj może doświadczyć Bożego działania, może przeżywać tą obecność, którą Bóg chce wypełnić nasze serca swoją obecnością i chce, żebyśmy w Nim trwali, w Nim chodzili. Tamten namiot nie był szczególny, był zwykłym namiotem. Ten budynek, w którym jesteśmy, możemy go podziwiać. Myślę, że są piękniejsze budowle od tego i wnętrze, i nie ujmując temu, co tu zostało zrobione, też nie jest czymś szczególnym. Ale wiecie, co jest szczególnego w tym budynku? Są tu naczynia chwały Bożej. Jesteście naczyniami chwały Bożej. I Bóg przychodzi tam, gdzie Jego naczynia spragnione, które są spragnione Jego obecności, tam przychodzi, tam wstępuje. I dzisiaj chcę, żebyśmy modlili się o to, kończę już swoje kazanie i wierzę, że Duch Święty będzie działał dalej w naszych sercach. W jaki sposób wstąpi, ja nie wiem. Nie mam pojęcia, nie objawił mi tego Bóg. Ale skoro na początku dzisiaj o chwale Bożej mówimy i teraz mówimy, to Bóg ma jakiś plan. Dlatego bądźmy jeszcze dzisiaj wytrwali, bądźmy jeszcze dzisiaj spragnieni. Niech dzisiaj to słowo rozpala w naszych sercach pragnienie chwały Bożej, Jego obecności, bo On dzisiaj zaplanował to i chce, żeby Jego chwała wypełniała nasze serca i to miejsce. Powstańmy wszyscy. Poproszę zespół, zajmijcie miejsce, zacznijmy.